Doświadczamy w swoim życiu cierpienia, przykrości, sytuacji bez wyjścia, a nawet pewnych uwięzień. Nikt z nas nie jest zabezpieczony przed tym, by ich uniknąć. Ostatecznie wszyscy też zostaniemy kiedyś zapakowani w trumny i to będzie, krótko mówiąc, zamknięta sytuacja. I co wtedy? Ale zanim znajdziemy się w tej paszczy ziemi każdego dnia, tygodnia, roku, doświadczamy różnego rodzaju sytuacji, które zamierają, które zapierają dech. Sytuacji, w których odczuwamy ogromną bezsilność, bezradność, nieporadność, niemożność pokonania tego, co nas spotyka. Właściwie, bez przesady, można powiedzieć, że życie nas przerasta, a im człowiek dojrzalszy, im bardziej dorosły, tym bardziej świadomy tego, że coraz mniej potrafi sobie z tym życiem poradzić. Począwszy od grzechu, a skończywszy na śmierci, poprzez wszystkie choroby i cierpienia, jesteśmy bezsilni. I kto nas z tego wszystkiego wybawia? Kto ma takie klucze, by otwierać zamknięte drzwi, wyprowadzać z sytuacji bez wyjścia? Komu naprawdę wierzymy? W kogo wierzymy, że potrafi otworzyć nawet te bramy, do których kluczy nikt nie ma? Wierzymy w Jezusa Chrystusa i właśnie Jego uważamy za tego, który potrafi wybawić nas ze wszystkiego. Jak powiedziałem, i z łona matki, i z łona ziemi, kiedy zmartwychwstaniemy. To On pomaga nam się rodzić i to On pomaga nam również zmartwychwstać. Każdego dnia wybawia nas z różnych zamkniętych, niemożliwych okoliczności, a nade wszystko z grzechu, bo grzech jest śmiercią bardziej niż śmierć. To, co widzimy na cmentarzu, jest tylko, można powiedzieć, metaforą śmierci, ilustracją tego, co dzieje się w nas przez grzech. Gdy człowiek wchodzi w grzech, jest to gorsze niż cmentarz, to uśmiercenie naszego losu. I kto nas z tego wybawia? Za kogo uważamy Jezusa Chrystusa? Właśnie za tego, który potrafi nas wydobyć z niemożliwych okoliczności życia, a nawet ze śmierci, bez sensu, bez silności, z wszystkiego, co nas przeraża. On jest Zbawicielem. Wierzymy, że On jest wyjściem z każdej sytuacji. I On sam powiedział o sobie, że jest bramą. Kto we mnie wchodzi, ten wyjdzie. Por J A 10. Co to znaczy, że jest bramą? Że jest wyjściem. Jeśli wchodzimy w Niego, wychodzimy ze wszystkiego, co nas zamyka. Piękne słowa. A dziś święty Paweł w drugim liście pisze, że Jezus Chrystus wyrwie go. Z czego? Jak słyszeliśmy w drugim czytaniu z listu do Tymoteusza, powiedział tak: Wyrwie mnie Pan od wszelkiego złego czynu i wybawi mnie, przyjmując do swego królestwa.
Nie powiedział: z pewnych sytuacji Bóg może mnie wybawić, ale z innymi już sobie nie poradzi. Powiedział: wyrwie mnie Pan od wszelkiego złego czynu. Zarówno tego, który mnie spotyka, jak i tego, który sam popełniam. A więc również od grzechu, od krzywdy, której doznaję i tej, którą wyrządzam. Bo i ta nas więzi. Boli nas nie tylko to, że ktoś zadaje nam ból, ale też to, że my komuś ten ból zadaliśmy. Kto mnie z tego wyrwie? Im bardziej człowiek staje się dojrzały, dorosły, świadomy siebie i swojej niemocy wobec życia, tym bardziej widzi, że nie jest możliwe, by sam sobie z życiem poradził. I coraz bardziej widzi, że nie da się uniknąć zła, gdyby nie Jezus Chrystus. Bez Niego nasze życie byłoby fatalne. A może wielu z nas już by nie żyło, gdyby nie ten, który podaje nam rękę, niewidzialną, niewidoczną, ale silniejszą niż ręka atlety. I mówi Paweł w tym liście, że Jezus Chrystus wyrwał go jak z paszczy lwa. Miał takie doświadczenie, że Pan w ostatniej chwili wyrwał go z czegoś, co było jak paszcza lwa. Proszę sobie wyobrazić, jak lew walczy o swój łup. Wystarczy psu zabrać z pyska kawałek kości i już dostaje wściekłości. To prawie niemożliwe odebrać zwierzęciu pokarm z pyska. Kto odważyłby się rzucić na wielkiego psa i zabrać mu to, co ma w pysku, nie ryzykując poszarpania? A on, święty Paweł, powiedział, że Jezus wyrywał go z paszczy lwa. On naprawdę w to wierzy, że taki jest Jezus w jego życiu. Dlatego Jezus w dzisiejszej Ewangelii pyta apostołów, za kogo mnie uważacie? Nie chodzi mu o to, żeby usłyszeć, ty jesteś najwyższy majestat, wasza wysokość Królestwa Niebieskiego, czy jakiś prezydent Cesarstwa Niebios. Nie chodzi mu o tytuły, chodzi o coś znacznie głębszego. Czy wy wiecie, że ja mogę wszystko? Że mogę was wybawić ze wszystkiego? Że jestem Mesjaszem, który poradzi sobie z rzeczami nawet niemożliwymi. Bo wy sami z życiem sobie nie poradzicie i nikt wam nie poradzi. Tylko ja. Zwieńczeniem tej myśli, która dziś się pojawia i przypomina nam, kim jest dla nas Jezus Chrystus i kim był dla Piotra i Pawła, jest przykład Pawła. Tego Pawła, który dyszał nienawiścią i brał udział w zabójstwach chrześcijan, a Bóg go wyrwał. Nie tylko z tego grzechu, ale i z wielu życiowych tarapatów. Kiedy czyta się listy apostolskie, zwłaszcza autobiograficzne fragmenty pisane przez Pawła, widać, że jego życie było straszne, koślawe, pełne ran. Paweł miał okropne życie. 3 razy biczowany, kilka razy kamienowany, jedno więzienie za drugim, ciągle w drodze, ciągle prześladowany. Boże kochany, nikt z nas nie chciałby takiego życia, a jednak, kto go z tego wyrywał? Paweł wiedział kto. Podobnie świętego Piotr, człowiek, który się załamywał, wycofywał, zapierał, który wcale nie miał takiej siły, jaką sprawiał wrażenie.
Jak bardzo bliski jest nam ten Piotr, kiedy odkrywamy w sobie niechęć do dążenia za Bogiem, lenistwo w modlitwie, zaparcie się, bo przecież tacy jesteśmy. I nie musimy udawać, że jest inaczej, ale właśnie w Piotrze i Pawle, w tych filarach Kościoła, widzimy, że może nie oni sami byli potęgą, lecz ten, który ich rzeźbił, Jezus Chrystus. On ich wyrzeźbił z niemocy, z bezsilności. On uczynił ich filarami. Kim jest Jezus Chrystus? To pytanie możemy stawiać sobie osobiście, ja i ty. Czy przez te 20 lat życia, a widzę tu młode osoby, czy przez 30, 40, 50 albo 60 lat, jeśli jesteś starszy, czy doświadczyłem tego, że Jezus Chrystus naprawdę mnie wybawił? Bo jeśli przypomnę sobie te wszystkie trudne historie z przeszłości, to przecież cudem przez nie przeszedłem. I dlatego widzę, że Jezus jest moim osobistym Mesjaszem, nie jakimś ogólnoświatowym Bogiem dla ambasadorów i VIP-ów. On jest moim Bogiem, Bogiem Piotra i Pawła, Bogiem Krystyny i Kazimierza, Tezeusza, Józefa, Marii i moim. O to właśnie chodziło Jezusowi, gdy pytał, za kogo mnie uważają ludzie? Czy dostrzegli już, że jestem ich Bogiem, indywidualnie? Dla każdego z nich, żeby każdy z nas mógł powiedzieć, Tyś moim Bogiem. Nie tylko naszym, ale moim. Warto więc, bracia i siostry, poświęcić jeszcze chwilę uwagi tej jednej historii, epizodowi z życia Piotra. Szczyt jego bezsilności, zaciemnienia, sytuacja zupełnie bez wyjścia. Herod prześladuje uczniów. Dowiadujemy się z dzisiejszego pierwszego czytania, że ściął Jakuba, brata Jana, a Piotra uwięził, bo się to podobało Żydom. Wszyscy starali się przypodobać opinii publicznej, a Piotr siedzi w więzieniu, w lochu. I mało tego, oddany został pod straż 4 oddziałów po 4 żołnierzy. 16 strażników go pilnowało. Jak tu uciec? A jeszcze był skuty podwójnymi łańcuchami, ręce i nogi. Obraz sytuacji, w której człowiek jest związany, nie tylko kajdanami z metalu, bo kajdany bywają różne. Czasem to bycie z kimś, kto nas zniewala. Czasem to kajdany własnej psychiki, własnego lęku, własnej samotności. Czasem więzienie masz w domu, albo w klasztorze, w pracy i nie wiesz, jak się z tego wydostać. Może to nie 16 żołnierzy, ale pracujesz z ludźmi, którzy cię bez przerwy obserwują. Mieszkasz z kimś, kto cię nieustannie kontroluje. Żyjesz z osobą, która więzi twoje serce. Jak z tego wyjść? Nie trzeba specjalnych dramatów. Wystarczy nasze życie. Gdyby każdy z was podszedł teraz i opowiedział swoją historię, byłoby co zapisać. Powstałaby piękna literatura z tych dramatów. I on też to miał.
Patrząc na Piotra, widzimy samych siebie. Nie musimy siedzieć w aresztach. Czasem dom jest aresztem, czasem serce, sumienie, uczucia. Wszystko może nas więzić. Każdy ma swoje więzienie. Samotność, grzechy, cierpienia, wspomnienia. Jesteśmy więźniami wielokrotnymi. A do tego jeszcze noc, piszą Dzieje Apostolskie. Mało tego, więzienie, strażnicy, kajdany, ciemność. Nic nie widać. Okoliczności, w których nie widać nic w swoim życiu. Ileż razy ja czy ty mówiliśmy, już nie widzę wyjścia, już nic nie widzę, już nic nie rozumiem, nie mam światła na życie. Oto Piotr, ikona całego Kościoła, przedstawiciel i delegat nas wszystkich, lustro każdego z nas. Piotr siedzi w nocy. Jak z tego wyjść? To jest twoja i moja noc. Mało tego, ta śpi. Zamiast działać, zasnął. Spał między dwoma żołnierzami, jak w ogrodzie oliwnym. Nawet mu się modlić nie chciało, jak tobie, jak mnie. I kto go z tego wydobędzie? Zjawił się anioł pański. Nie jesteśmy sami we wszechświecie. Czasem w naszym życiu dzieją się rzeczy dziwne, nieoczekiwane. Pojawia się szczelina nadziei i wtedy trącenie w bok. Anioł obudził Piotra i powiedział: wstań szybko. Z Piotra opadły kajdany. Cud. Cud, który i w moim, i w twoim życiu czasem się zdarza, że nagle coś się zmienia. Jedna spowiedź, jedna rozmowa, jedno spotkanie, jedna sytuacja. I masz rozwiązanie. Czasem tylko małe przebudzenie. Przepasz się i włóż sandały, mówi anioł. Nam to coś przypomina. Ojciec synowi marnotrawnemu też kazał włożyć sandały, gdy ten wrócił z chlewnego aresztu. Włożyć sandały, to znaczy już nie stykać się bezpośrednio z brudem ziemi, już nie babrać się w błocie, a potem narzuć płaszcz, czyli nie bądź nagi, zakrywam twój wstyd, chodź za mną. Człowiek nie wie, jak iść w życiu. Musimy mieć przewodnika, kogoś, kto daje światło, jakiegoś anioła. Piotr wyszedł, szedł za nim, nie wiedząc, co się dzieje. Nie potrafił rozpoznać rzeczywistości. Myślał, że to zjawa, że to sen albo koszmar. Ale w pewnym momencie anioł zniknął. Piotr znalazł się na ulicy i poszedł do domu, tego, w którym modliła się za niego wspólnota. To była pierwsza parafia jerozolimska. Modlili się, a on podszedł do drzwi. Kajdany same spadły, bramy żelazne same się otworzyły. A kiedy Piotr zapukał, wyszła dziewczyna imieniem Rode, po grecku Róża.
Usłyszała jego głos i, jak mówi Biblia, z radości nie otworzyła drzwi, tylko pobiegła powiedzieć innym: Piotr stoi pod drzwiami. I nikt jej nie chciał uwierzyć. Zobaczcie, Bóg potrafi człowieka wydobyć z bram żelaznych, z więzienia, z aresztu. Ale jeśli nie mamy odrobiny wiary, to drzwi kościoła mogą pozostać zamknięte. I tu Piotr zrozumiał, że naprawdę bramy piekielne go nie przemogą. A skoro nie przemogą Piotra, to i nas nie przemogą. Jezus nie przyrzekł nam, że nie będziemy doświadczać więzień, cierpień, uzależnień, grzechu, nocy, kajdan, strażników. Tego nam nie obiecał. I tego nie unikniemy, bo przecież to my wprowadziliśmy zło na ziemię przez nasze grzechy. Ale On przyrzekł, że ze wszystkiego będzie nas wybawiał. Musimy o tym pamiętać, wiedzieć, kogo wołać, zwłaszcza wtedy, gdy już nie będziemy mieć żadnej nadziei. Bo właśnie wtedy jest miejsce dla Jezusa Chrystusa. I tak jak tego doświadczył Piotr i Paweł, autentyczne postacie, nie legendarne figury, tak i my będziemy tego doświadczać. Dopóki wierzymy, że ten nasz Pan jest naszym Mesjaszem. Niech Pan was błogosławi.